Siemaneczko ludziska, z tej strony Chris, a my po raz kolejny jesteśmy w grze Risen. I w sumie to zapomniałem, co chciałem powiedzieć na początek, ale dobra, pogadajmy z Kostuchem
Come on, let's go.
Yeah.
na plażę rybaków. Dobra.
What are you doing here? I'd advise you to leave, and quickly.
Why should I?
The shadows are rising out of the ground. There are reports of dead people everywhere. Green fires are burning. Suddenly, these damned demon hunters appeared and took over the old citadel. And you're asking why?
It's probably just as bad everywhere in the southern seas.
If you say so. I'm a fisherman, not a fighter. Since the shadows started threatening the world, it's harder to survive on Caledor.
Hard, but not impossible. That's a reason to hope, huh?
I don't think I follow.
<laughs>
It's all right. Just ignore what he said.
Dobra, w takim wypadku my zajmiemy się po prostu swoimi sprawami, tak myślę. O, proszę, surowa ryba. Surowa ryba. To jakaś ośmiornica. Kaczka? Nie wiem, czy mam tutaj iść w górę? No skradaj się, gościu, ej. Aha. To, że się poskrada? O Boż. Co jest z tym kurczakiem?
That beast is never going to get up again.
Wracaj tu. Nie umiem się skradać? Co jest grane? O, grzybek.
Tutaj coś? Nic tutaj nie ma. O, a ty kim jesteś?
Hey, what are you doing?
What? Who? Me? Nothing.
Yeah, sure. You're robbing these graves. It's obvious.
Oh, come on. They don't need the stuff anymore. Don't tell me you've never done something like this.
Well, I've looted the odd tomb.
And I'm sure you had your reasons. As far as I'm concerned, the mages have asked me to search for knowledge and magic.
Aha.
Once I've gathered enough, I'll trade with the locals.
You aren't from Caledor?
No, I'm a guardian from Taranis.
You can take whatever you find for all I care.
I see we understand each other. Then I'll go look for more graves.
No i fajnie.
Got anything to sell?
No, I haven't found enough things to trade yet.
Dobra.
Put that thing away! That's better.
Tutaj mamy grzybka. A tutaj mamy ostroliść. I ścierwojada, którego nie trafimy. Nawet więcej ścierwojadów. Na szczęście w sumie jest nas tutaj sporo. Oż ty dziadzie, ale leją.
It's just not good enough.
Nie chciałem z tobą rozmawiać. Kurde. Ścierwojada, mięsko, mięsko, jagody, pyszne jagody. Dobra. Nie wiem za bardzo, gdzie mam iść, bo tam jest szczurek. To szczurka też myślę, że zmordujemy.
I'm going to crush a few skulls now.
Skubany. No. Ostroliść, nóż, srebrny kiej. O proszę. Parę ciekawych rzeczy się tu znalazło. Zerknijmy na mapę.
No wejrzysz stąd, kurde mol. Oj! O Jezus. Nie no, super, o jak fajnie. I on stamtąd wyjdzie, bo jeszcze spadnie i będę po niego musiał zejść. Dawaj mięsko. Ty również dawaj mięsko. A my jesteśmy chyba na miejscu, co?
Listen, I don't have time right now. I've got to think.
Problems?
You've got no idea.
So what exactly is your problem?
Okay, listen. Yvette got an amulet from me that wasn't mine.
Aha!
Saving for a rainy day, were you?
You could say that. I took it from the graveyard.
How romantic.
Ever since then, I've been waking up shit scared at night. Can't you get the amulet off Yvette and take it back to the graveyard? I can't do it. I can hardly give her something and then ask her to give it back, can I?
Any idea how I can get my hands on the amulet?
How should I know? Steal it from her. Talk her into giving it up. Make puppy dog eyes at her. I don't care how you get it from her. All that matters is that it winds up back at the cemetery.
I'll return the amulet to the cemetery.
No i okej. W sumie mogę ci pomóc.
Good. And if you want to know where the cemetery is, it's down below the citadel, near the windmill at Ernesto's farm.
Dobra. Cholerne psy.
Right. I'm counting on you. A tavern with a fountain in the middle? Take my advice and don't drink from it.
I don't have the right tool for this.
Ulala. Dlaczego? Co?
Hey, you! What are you doing wandering about here? You probably want to go to the tavern.
How is that any of your fucking business?
You better believe it's my business. I'll have none of your cheek, boy. 100 gold and you can be on your way.
<laughs>
You'll get nothing from me.
Listen, you little shit. I make the rules around here.
Szalony.
And because you're acting like a moron, I've decided to raise the price. 200 gold, or I'll have you bite the dust.
Ty sobie chyba żartujesz.
Go fuck yourself.
You're just cruising for a bruising. Come here, shrimp.
Oj. A szaman mnie tu podleczy, no to na chillku. Oj. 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 Oj.
You sure can run, huh?
O, no i dobra.
Bullseye!
O fuck.
That wasn't half bad.
I co, teraz mnie okradniesz, skubańcu, tak?
Looks like someone's taken... Now!
It's about...
You! Get out!
Nie odpuszczę tego tak łatwo. Ty, dziadygo. Jak on kastuje ten potężny atak, to muszę go zabić. Znaczy... O. Widzicie? Siadło. O fuck. Dlaczego, kurde, to nie weszło?
Bullseye!
Serio?
Quite a feat.
Ale jestem Bobem, ale jestem Bobem. Na, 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 na.
I've never seen such strong arms. Spend some time with me and buy me a drink.
Sure. I'll buy you some rum.
<laughs> Ladies don't drink rum. Why don't you give me 30 gold and I'll buy myself something suitable later?
W sumie 30.
No problem. Here's the gold.
A true gentleman among all these louts. Admirable. Most of the guys here don't know how to treat a lady. I'm lucky. My porter isn't like them.
So, Porter's the one who's feeling generous.
Yes, he always gives me nice things.
Aha.
New boots, a pretty dress, flowers. Oh, I just love him. He even gave me a precious amulet recently.
About the amulet. I'm not good enough yet.
Ech. Złotousty 20. 25. Dobra. Kurde.
Ha! Customer! If you're looking for somewhere to sleep, have any questions? Unless you're looking for trouble.
You want to make...
Hey, anyone who just... But anyway, we have enough problems here. But tell me.
How'd you like a big bag of gold?
Ha ha! Who? Hey, but a shot of my boot.
Teach me.
If there's enough gold, sure.
Czego muszę mnie nauczyć? Gorzelnik? Łopanie, to ja nie chcę od ciebie takich rzeczy. Takich to ja takich nie chcę. Sprzęt, przedmioty. Sprzedaj, o. Pyk. Ej, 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 ej. R, dobra, to chcę sprzedać. To też.
I dobij targu. Ale poczekaj, bo ja tutaj widzę, że mam ekwipunek jakiś. Aha, no tak, bo to jest ten awanturnika, który mam za... Wiecie za co? Za... Jak się tam kupiło grę, coś tam, to się dostawało. Co ten kolczyk daje? Złotousty plus 10 amulet. Nie mam amuletu. Pierścień, no dobra. No i super. I teraz mu posprzedaję całą resztę tego krapu. Pokaż mi swoje cyk.
Show me.
Sprzedaj. I sprzedam ci to, to, to. Tego ci nie sprzedam, bo to mi się przyda. Rytualny eliksir też ci sprzedam, bo też mi się raczej nie przyda. To nie wiem. Dobra, weźmy tak. Sprzętu nie mamy nic. Magia. Zostawmy sobie przedmioty. Łup. O. Dobra, łopatę sobie zostawię. To też sprzedamy. Nóż. Też fajkę. I misy też. Język sobie zostawię, bo to do sporządzania tych. No i w sumie dobijmy targu. Dobra. Tyle chciałem od ciebie.
Are you looking for...
Why? Can you...
Maybe. All you have...
Oho, ktoś już leci do nas, że...
Bugger off.
No już wychodzę.
Go on. Scram.
Jest tu coś godnego do zjumania? Aha, tu możemy ważyć gorzałkę, ale to ja tego nie chcę. Kim jesteś?
All right? Say, I find it helps me.
Looks like everyone here wants...
Is it any one? So.
I don't care.
Oh, I get it. You make... I'd be careful as soon as I'm a demon.
He's dreaming a load of...
Why would the...
I'm great at bashing, but that's not enough for them. I mean, let's be honest here. Bloody with me as the leader.
I don't think that...
Oh? Then what am I supposed... I'll show those...
Aha. Widzę, że jesteś jakimś tutaj Cwaniaczkiem, taki wiejski głupek. No.
You're off limits here, got it?
Przespać się chciałem, gościu, wychodzę już, ty.
Yeah, get lost.
You deaf? I said get out!
Już wychodzę, ty, na chillku. Jak wyglądają teraz nasze statystyki? Mogę gdzieś zobaczyć po prostu, ile mam, a nie jak ten.
I'm really... I'm not...
Dobra, jeszcze nie mogę wykonać tego zadania tak, jakbym chciał, więc na razie się powstrzymam.
Hey!
What's the situation?
The lads are on their way. If you've come to join us.
O! Z Eldrickiem, dobra.
Yeah. I'll join.
So, we all felt the calling. The druid will show you what... If you want to show me what you're capable...
Dobra. Okej.
I'll keep you company during the night.
Good.
I'm ready.
Not now. You get a few hours sleep and I'll be here.
Aha. Dobra, okej. To ja się jeszcze poszwędam po wyspie trochę. O, proszę. No. Zabij tego. O ty. Nie, co ja robię? Dobra, teraz. O, jeszcze jeden. Jeszcze jeden?
I'm going to crush a few skulls now.
Jeszcze jeden. Przekąśmy, bo... Spoko. Udało się. Pięknie. Dobra. I na tej walce będę kończył ten odcinek, bo gra jest niesamowicie wciągająca i nie chciałbym, żeby te odcineczki były za długie. Mam nadzieję, że one się wam podobają. Na początku jest troszeczkę nudno, no bo szwendamy się tu, wiecie jak to jest na początku w RPG-ach, ale mam wrażenie, że ta gra się rozkręci wraz z upływem czasu, więc Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Piąteczka! Mam nadzieję, że odcineczek podobał ci się. Hej, jeżeli tak, to daj mi w górę kciuk i pamiętaj też, by zasubskrybować kanał mój, bo wierzę, że nie jesteś blady kabanosik.